Cześć, mój sposób jest dużo łatwiejszy niż inne sposoby tego typu na YouTubie. Przechodzimy do działania, pokażę Wam dzisiaj, jak nagrać ekran Waszego komputera. Na początku przejdźmy do pobrania i instalacji oprogramowania oCam. Od razu na wstępie dodam, że jest to bezpłatne oprogramowanie, bez żadnego logo i znaku wodnego danej firmy na wyeksportowanym wideo. Aby pobrać oprogramowanie, wpisujemy w Google oCam i wybieramy najlepiej ten link z Ohsoft. Dodatkowo w opisie filmu znajduje się link do pobrania aplikacji. Jak widzimy w opisie licencji, jest to program darmowy dla domowego użytkownika. Aby pobrać oprogramowanie, nie wybieramy tego pierwszego linku, tylko wybieramy ten drugi oCam exe. Klikamy, czekamy, aż plik się pobierze i przechodzimy do instalacji. Klikamy uruchom, tak, OK, akceptujemy wszystko i czekamy, aż program się zainstaluje. Zamykamy reklamę, która nam wyskoczyła i przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli do nagrania naszego ekranu. Dodam, że będzie to bardzo proste. Uruchamiamy zainstalowany program oCam. Następnie uznaję, że chcemy nagrać cały obszar pulpitu, więc przechodzimy do zmiany rozmiaru i wybieramy pełny ekran. Nie pozostaje nam już nic innego jak wciśnięcie przycisku nagrywaj i od tego momentu już nasze wideo jest realizowane. Minimalizujemy program i możemy pokazywać to, co chcemy przedstawić w naszym wideo. Moje wideo już się nagrywa. Na pewno są osoby, którym tak jak mi przeszkadza ikonka programu oCam w pasku narzędzi. W drugiej części poradnika pokażę, jak to wyłączyć oraz pokażę też dużo innych sztuczek, które mogą być przydatne w tworzeniu materiałów instruktażowych. Oprogramowanie oCam wyróżnia się na tle konkurencji tym, że obraz nagrywany jest bardzo płynny i nie zacina komputera. Dodatkowo po kliknięciu przycisku zakończ, które kończy nasze nagranie, plik dostępny jest od razu w folderze. Za pomocą przycisku zatrzymaj kończymy nasze nagranie, a następnie, aby je odnaleźć, najeżdżamy na ikonę folderu i klikamy otwórz. Tam znajdują się nasze wszystkie nagrane pliki wideo. Teraz widzicie mój plik wideo, jak widzicie, nie ma na nim żadnych znaków wodnych. Mam nadzieję, że sprostałem początkowym moim słowom, czyli że nagranie waszego pulpitu nie sprawiło wam żadnych trudności. Teraz przejdziemy do drugiej części materiału, a w drugiej części pokażę wam między innymi jak usunąć program z pasku zadań, jak poprawić jakość nagranego materiału oraz dodamy gesty prawo i lewo kliku myszki oraz powiększymy kursor myszki. Przechodzimy do drugiej części materiału. Na początku zrobimy tak, aby programu nie było widać na pasku zadań podczas nagrywania. Klikamy menu, a później wybieramy opcje. Jak widzimy, program nie jest dokładnie spolszczony, ale tym się nie przejmujemy i zaczynamy działać. Aby nie było widać aplikacji na pasku zadań, klikamy ukryj aplikację po zminimalizowaniu oraz ukryj aplikację po uruchomieniu. Jeżeli tylko o to nam chodziło, to klikamy OK i już od teraz aplikacja nie będzie wyświetlała się na pasku zadań.
Teraz coś dla osób, które cenią sobie jakość. Ja lubię, jak materiał jest bardzo płynny, dlatego ustawiam sześćdziesiąt klatek na sekundę. Kolejna rzecz, jaką zmieniam, to jakość. Jakość zmieniam z wysokiej na bardzo wysoką. Ostatnia rzecz, jaką zmieniam, żeby moje materiały były wyższej jakości, to tryb liczby klatek. Zmieniam tryb ze stałego na zmienny. To tyle, jeśli chodzi o ustawienie jakości. W programie mamy też opcję dla graczy. Ja nie jestem graczem, więc przechodzę dalej. Jeżeli chcemy, aby nasz docelowy materiał zajmował mniej miejsca, możemy zmniejszyć jakość nagrywania filmu. Jak widzimy, są też ustawienia obszaru nagrywania, z których póki co nie miałem przyjemności korzystać i nie są mi potrzebne. Przejdźmy teraz do kolejnych ustawień. Dodam, że niektóre ustawienia celowo pomijam, bo są po prostu nieprzydatne. W programie możemy korzystać też ze skrótów klawiaturowych, na przykład za pomocą F dwa włączymy od razu nagrywanie zamiast klikać przycisk nagraj. Możemy też ustalić swoje własne skróty klawiaturowe. Przejdźmy teraz do bardzo fajnej i ciekawej funkcji programu. Za pomocą tej funkcji e, możemy ustawiać efekty myszy. W tym momencie dodaję swoje ulubione efekty kliknięcia lewym przyciskiem myszy oraz prawym. Wy możecie wymyślić swoje własne efekty lub sugerować się tymi, które pokazuję na filmie. Kolejny efekt wizualny w programie to efekt podświetlenia kursora. Bardzo fajny efekt, który sprawia, że nasz kursor myszy jest lepiej widoczny. Ja przechodzę do wprowadzenia moich ulubionych ustawień, a Wy możecie wprowadzić swoje. Ostatnie już ustawienie wizualne to powiększenie kursora. Ja ustawiam dwa razy taki kursor. Kolejne ważne ustawienie to miejsce zapisu naszego materiału. Możemy wybrać na przykład dysk D lub pulpit i od teraz materiał będzie zapisywał się w dogodnym dla nas miejscu. Na koniec materiału jeszcze mam dla Was dwa ustawienia, z których ja nie korzystam, ale być może Wam się przydadzą. Pierwsza opcja to dodanie znaku wodnego w formacie grafiki i umiejscowienie go w dowolnym dla nas miejscu. Druga opcja to dodanie obrazu z kamerki w dogodnym dla nas miejscu. Dzięki temu ustawieniu możemy nie tylko nagrywać ekran, ale też na przykład siebie. To by było na tyle, jeśli chodzi o zaawansowaną obsługę programu. Klikamy przycisk OK, aby zapisać ustawienia i nagrajmy jeszcze raz pulpit z wprowadzonymi przeze mnie zmianami. Proces nagrywania wideo tak przyspieszony, aby Was nie zanudzać. No i zobaczmy teraz moje wideo na powiększonym ekranie.
To już wszystko, jeśli chodzi o zaawansowaną obsługę programu. Przejdźmy jeszcze do omówienia licencji programu i zakończenia tego materiału. Tak jak mówiłem na początku, program jest darmowy do domowych zastosowań, ale jeśli chcielibyście nagrywać tego typu filmy w firmie, najlepiej byłoby wykupić to oprogramowanie na chociażby jedno stanowisko. Wykorzystanie tego oprogramowania w celach komercyjnych nie jest dozwolone, także jeśli chcecie gdzieś publikować swoje materiały, to najlepiej właśnie też wykupić program. Aplikacja kosztuje trzydzieści dziewięć dolarów, w przeliczeniu na polskie sto czterdzieści złotych. Nie jestem żadnym promotorem tej aplikacji i ten materiał nie jest sponsorowany. Ten sposób nagrywania polecam dlatego, że moim zdaniem jest najlepszy. Dzięki za oglądanie, jeśli ten materiał był pomocny, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i do następnego, cześć!